Są tacy, którzy uważają, że jest to najważniejsza granica w Europie, chociaż jest niewidoczna i mało kto o niej wie. Jest dziełem natury, ale spełnia definicję granicy. Jest linią rozgraniczającą dwa różniące się między sobą obszary. Trasa Kraków-Warszawa. Za oknem równinny pejzaż. Naszą granicę mijamy w połowie drogi. Świadczy o fascynującej historii całego kontynentu i kontynentów w ogóle. Tę niewidoczną granicę możemy poznać dzięki geofizyce, nauce, która okazuje się kluczem do ukrytego, a fascynującego świata. Skorupa naszej planety ciągle się przeobraża. W ciągu milionów lat, pod wpływem procesów zachodzących we wnętrzu Ziemi, tworzące ją płyty przemieszczały się, zderzały, pękały i rozdzielały, pogrążały się i były wynoszone do góry. Świadectwem tej burzliwej historii jest bogactwo rodzajów skał. Płyty litosfery, czyli skorupy ziemskiej, poruszają się, rozciągają i ściskają. W strefy rozciągania wkracza najczęściej morze i powstają tak zwane baseny sedymentacyjne, w których tworzą się skały osadowe. Z biegiem czasu gromadzą się tam rudy surowców mineralnych, a także węglowodory płynne i gazowe. Ten bieg czasu odmierzany jest przez zegar geologiczny. Tik-tak. I mija nie sekunda, a miliony lat. Tam, gdzie płyty ulegają kolizjom, powstają orogeny, czyli górotwory. Ich powierzchniowym przejawem są łańcuchy górskie. Góry ulegają erozji, czyli niszczeniu. Wówczas ich obszar zalewają morza i przykrywają je nowymi warstwami skał osadowych. Polska jest znakomitym przykładem takiego geologicznego cyklu powstawania, niszczenia, pogrążania, wznoszenia, niszczenia, pogrążania.
Profesor Marek Lewandowski jest geofizykiem. Bada historię ruchu płyt, mierząc ich naturalne namagnesowanie, tak zwany paleomagnetyzm. Dzięki tej metodzie przed oczami naukowców odsłania się fascynująca geologiczna historia wędrówki kontynentów.
Wiemy, że skały uzyskują namagnesowanie wtedy, kiedy powstają. Wszystko jedno, czy to są skały magmowe, czy to są skały osadowe. Każda powstająca skała ma w sobie drobniusieńkie cząstki minerałów czynnych magnetycznie, które są takimi mikromagnesikami. I wyobraźmy sobie, że skała magnesuje się w polu magnetycznym takim, jakie panuje wtedy, kiedy skała powstaje, utrwala ten kierunek, a następnie zmienia swoje położenie. Co się stanie? Otóż po zmianie położenia, z namagnesowania odczytamy kierunek do bieguna, ale wtedy, kiedy skała powstawała. Jeżeli porównując kierunek zawarty w skale z kierunkiem pola magnetycznego dzisiejszego, możemy określić, o ile zmieniło się położenie tych skał. I to jest fundament metody paleomagnetycznej.
Pomiary naturalnego namagnesowania skał wykonuje dr Tomasz Werner, współpracownik profesora Marka Lewandowskiego. Posługuje się specjalnymi, niezwykle czułymi magnetometrami. Muszą być czułe, bo wartość takiego namagnesowania jest bardzo słaba. Aparatura mieści się w specjalnej klatce niwelującej pole magnetyczne Ziemi. Dzięki zbadaniu próbek z całej Polski powstała mapa przesuwania się płyt. Skala tych ruchów jest zaskakująca.
Część północno-wschodnia paleokontynentu Baltyki na początku fanerozoiku, to jest mniej więcej 550 milionów lat temu, znajdowała się blisko bieguna południowego. I w ciągu całej swojej historii przemieściła się od bieguna południowego poprzez równik w Dewonie, czyli 350 milionów lat temu, do położenia dzisiejszego, a więc bliskiego już biegunowi północnemu.
W czasie tej wędrówki struktury geologiczne dzisiejszej Polski wzbogacały się stopniowo o fragmenty innych płyt litosfery. I tak do krawędzi Baltiki ponad 450 milionów lat temu przybijało po kolei to, co obecnie jest Pomorzem, Śląskiem i Sudetami.
Linia kontaktu tych bloków z Baltiką to linia Tornquista-Tessera, znana od początku zeszłego stulecia. To jedna z najciekawszych i najbardziej dramatycznych i dynamicznych wydarzeń geologicznych, jakie rozegrały się na obszarze Polski, połączone z tworzeniem niesłychanie wysokich gór, pewnie rzędu czy wysokości porównywalnych do Himalajów, z nasilonym niezwykle magmatyzmem i trzęsieniami ziemi.
W tym czasie górotwory powstawały także w innych miejscach globu, a wszystkie kolidujące płyty połączyły się w jeden wielki superkontynent Pangei. Później, w mezozoiku, rozpad tego kontynentu doprowadził stopniowo do izolacji Antarktydy, oddzielenia Ameryk od Europy i Afryki, oderwania Dekanu od Afryki i do jego kolizji z Azją. Wtedy właśnie powstały Himalaje. Zanim to jednak nastąpiło, ponad 240 milionów lat wcześniej, 295 milionów lat temu, nasuwające się na siebie płyty spowodowały powstanie gór wielkości co najmniej Himalajów na obecnym terytorium Polski. Oto opracowana w Państwowym Instytucie Geologicznym pod kierunkiem doktora Stanisława Wybrańca mapa anomalii magnetycznych Polski. Część kraju leżąca na północny wschód od strefy Tesseira-Tornquista należy do wielkiej jednostki geologicznej zwanej Kratonem Wschodnioeuropejskim, którego częścią jest dziś paleokontynent Baltica. Występuje tu dużo bardzo starych skał o wysokim namagnesowaniu. Na południowy zachód od tej strefy, w obrębie tzw. Platformy Zachodnioeuropejskiej, skał takich jest dużo mniej. Badania paleomagnetyczne tych skał przeprowadzane są w Laboratorium Paleomagnetyzmu Instytutu Geofizyki PAN.
Jadąc z Warszawy do Krakowa, mało kto zdaje sobie sprawę, że przekraczamy tę ukrytą pod powierzchnią Ziemi granicę. Tajemniczy świat dramatycznych wydarzeń z geologicznej przeszłości odsłania swoje sekrety dzięki geofizyce. Strukturę Ziemi można badać też metodą sejsmiczną. W teren rusza ciężki sprzęt. Pojazdy wiozą tak zwane płyty wibracyjne. Płyty są opuszczane na poziom gruntu i zaczynają drgać. Wysyłają w głąb ziemi fale sejsmiczne. Fale odbijają się od poszczególnych warstw skalnych i powracają na powierzchnię. Tu rejestrują je geofony, połączone ze sobą kablami niskiego napięcia. Dane zbierane są przez specjalistyczny sprzęt rejestrujący zainstalowany na towarzyszącej pojazdom ciężarówce i analizowane. Metoda sejsmiczna stosowana jest między innymi przy poszukiwaniach ropy naftowej i gazu. Piotr Krzywiec jest geofizykiem. W swoich badaniach często korzysta z danych sejsmicznych. Badał w ten sposób m.in. struktury solne w rejonie Kłodawy, budowę wgłębną Lubelszczyzny oraz Przedkarpacia.
Praca sejsmika jest tym samym, co robi lekarz, który używa sonografu do badań medycznych i również tym samym, albo bardzo podobnym, co robi nietoperz, który stara się określić odległość do przedmiotów, które mogą się na jego drodze pojawić.
Kłodawa leży w centralnej Polsce. Krajobraz jest tu płaski i monotonny. Nic nie zapowiada niezwykłych podziemnych struktur geologicznych. A jednak znaleziono tu złoża soli i jest to największa kopalnia soli w Polsce. Złoża powstały około 250 milionów lat temu w Permie. Dzięki badaniom sejsmicznym udało się dokładnie zbadać tzw. wysad solny Kłodawy i jego bardzo skomplikowaną, wgłębną budowę geologiczną.
Ponad 200 milionów lat temu w centralnej Polsce powstały potężne złoża soli. Przez następne 200 kilkadziesiąt milionów lat podlegały przeróżnym deformacjom tektonicznym i w efekcie pod powierzchnią Ziemi powstały ogromne struktury, struktury solne, poduszki solne, wysady solne, które widać właśnie na tym profilu sejsmicznym. To jest wysad solny Kłodawy, w jego obrębie znajduje się kopalnia soli. Jego rozmiar, jego wysokość to ponad 5-6 kilometrów, czyli jest to struktura porównywalna z najwyższymi szczytami górskimi znajdującymi się na Ziemi, a jej część stropowa znajduje się bardzo blisko powierzchni. Jak wiemy, powierzchnia Ziemi w tym rejonie jest praktycznie płaska. Mało kto sobie zdaje sprawę, że przejeżdżając pociągiem w najbliższym otoczeniu kopalni w Kłodawie, przejeżdża ponad tak ogromną strukturą porównywalną z najwyższymi szczytami górskimi.
Himalaje wznoszą się pod niebo. Mieszkańcy Kłodawy nie widzą swoich gór, bo znajdują się one pod ziemią. Na pocieszenie można powiedzieć, że są to tak gigantyczne struktury geologiczne, że rozmiarami dorównują najwyższym łańcuchom ośmiotysięczników. A że pod ziemią, tak się ułożyło. Bardzo intensywne badania sejsmiczne prowadzone są także na Lubelszczyźnie, ostatnio między innymi w związku z poszukiwaniami gazu łupkowego.
Na Lubelszczyźnie od kilku lat prowadzone są bardzo intensywne poszukiwania m.in. gazu łupkowego, w czasie których pomierzono bardzo dużo danych sejsmicznych. I dzięki tym danym okazało się, że pod powierzchnią Ziemi występują struktury tektoniczne, które można bardzo łatwo porównać nawet z tym, co znamy w Karpatach. Na tym profilu sejsmicznym widzimy, że najpłytsze warstwy kredowe, jurajskie są bardzo słabo zdeformowane, płasko leżą, czyli to jest to, co widzimy jadąc na Lubelszczyznę, będąc na Roztoczu. Natomiast na większych głębokościach starsze warstwy paleozoiczne, w których być może występuje gaz łupkowy, są, jak widać, bardzo mocno zdeformowane. Występuje tutaj wiele uskoków, fałdów. Struktury są bardzo dużych rozmiarów, takie, jakich można się spodziewać właśnie w obszarach orogenicznych typu Karpat. Warto o tym pamiętać, jak będziemy spacerować po obszarze Lubelszczyzny, że na takich dużych głębokościach występują tam tak dużych rozmiarów deformacje tektoniczne.
Trudno wprost uwierzyć, a jeszcze trudniej wyobrazić sobie te podziemne Tatry. 2,5 tysiąca metrów różnicy wysokości, zapadliska, strome szczyty, głębokie doliny, przepaści. Spoczywają pod warstwą późniejszych morskich osadów. Dzięki badaniom sejsmicznym wiadomo, że wszystko to działo się w późnym karbonie, czyli około 300 milionów lat temu. To właśnie wtedy obszar dzisiejszej Lubelszczyzny uległ bardzo znacznym deformacjom tektonicznym.
Przełom rzeki Colorado w Arizonie, docierający w głąb do najstarszych osadów prekambryjskich, powstał stosunkowo niedawno. Podkarpacki kanion powstał kilkanaście milionów lat temu. Nasze podziemne Colorado ukryte jest w rejonie Szczurowej na Przedkarpaciu oraz w rejonie na wschód od Tarnowa.
Badania sejsmiczne pokazały, iż na południu Polski występują również struktury, które można porównać z jedną z najlepiej znanych struktur powierzchniowych na Ziemi, czyli z kanionem Colorado. Tu mamy profil sejsmiczny z obszaru Przedkarpacia i widzimy na nim utwory mioceńskie mające kilka, kilkanaście milionów lat, powstałe przed Karpatami, w tak zwanym zapadlisku przedkarpackim, które wypełniają potężne doliny, które zostały wyerodowane w starszych skałach wieku mezozoicznego i paleozoicznego. Jak widać, rozmiar tych dolin jest bardzo duży, one mogą mieć głębokości kilkaset metrów i nawet ponad kilometr. Wszystkie są zasypane utworami mioceńskimi, więc jak jesteśmy na powierzchni, to my ich nie widzimy. Natomiast dzięki badaniom sejsmicznym można było zobrazować te bardzo głębokie wcięcia erozyjne wypełnione młodszymi osadami.
Pozornie niepozorne pejzaże kryją czasem pod sobą struktury geologiczne porównywalne z najbardziej spektakularnymi tworami natury, takimi jak Tatry, Himalaje czy Kanion Colorado. Dzięki geofizyce można oglądać nieznane dotąd podziemne krajobrazy, lepiej zrozumieć historię Ziemi i zachodzące w niej procesy.